Cześć. Z tej strony Nina, dusza w podróży życia. Poczułam, żeby się podzielić z Tobą pewnym doświadczeniem, które jest dla mnie bardzo trudne. Więc sama nie wiem, jaką stronę to pójdzie. Wczoraj rozmawiałam z bratem i w którymś momencie tak jakby chciał powtórzyć mi coś, tak jakby <laughs> to nie była agresywna energia, żebyś miała tego świadomość. Natomiast było coś w energii takiego, że ja nie miałam ochoty tego słuchać. To było przez telefon. I brat mówił, mówił, powtarzał coś, co ja już wiedziałam. I z jednej strony chciałam mu dać przestrzeń, żeby to powtórzył, a tak naprawdę czułam ogromną złość. Nawet bym powiedziała, najpierw to była irytacja. Ostatecznie skończyliśmy rozmawiać, dał mi przestrzeń, żebym się uspokoiła. Natomiast tak naprawdę ja przez długi czas czułam ogromną, ogromną złość. Czułam wkurwa i chodziły mi cały czas słowa: nie chcę go słuchać, nie chcę go słuchać. I wiedziałam, że to nie chodzi o mojego brata. On tak jakby uruchomił coś, co było głęboko we mnie i dotarło do mnie, że chodzi o taki gwałt energetyczny, że jako dziecko i jako dusza w innych wcieleniach, ale również wiele kobiet w moim rodzie, bo to chodzi o to, że ja jestem kobietą, a druga strona jest mężczyzną, doświadczyły właśnie takiego gwałtu energetycznego, że miały słuchać tego mężczyznę, czy to był ojciec, czy to był brat, który, bo to osoba, która w jakiś sposób miała w jakiś sposób władzę. Kiedyś, <laughs> ileś lat temu to był ojciec, mógł też być brat, który przejął opiekę nad daną kobietą. Wczoraj też czytałam, to właśnie to jest wszystko niesamowicie połączone, bo wczoraj czytałam Aptekarkę. Mojej kumpeli się bardzo podobało, a ja czytałam i czułam tylko złość, po prostu złość. Główna bohaterka jest zielarką, jest służbą i po prostu jest opisane, jak wchodzi do pokoju, jest wezwana i ma słuchać, słuchać, nie może odejść, w cudzysłowie nie no właśnie, ja cały czas miałam w głowie, no po prostu wyjdź, wyjdź i zrób coś.
Natomiast po prostu czułam, jaka była kiedyś niemoc i to był właśnie rodzaj, naprawdę to był rodzaj gwałtu energetycznego i dalej on się pewnie zdarza. Po prostu takie przymuszanie, żeby, bo mówię, to dotyczy, myślę, że nie tylko kobiet, ogólnie istot, które w jakiś sposób są przez kogoś spostrzegane jako słabsze i jest tu rodzaj właśnie nierównowagi. Tu mi przychodzi właśnie władza. Kiedyś, no akurat mi się bardzo pojawił, wiem, że mój tata, tak jakby ja właśnie nie wiem, czy wierzę, ja nie słyszę różnych rzeczy, ja nie jestem w stanie słyszeć angielskiego, bo mam energetycznie zatkane uszy. Ja po prostu, to właśnie też jest ciekawe doświadczenie, że ja tyle lat się uczyłam, a ja w dalszym ciągu nie słyszę do końca, co ktoś mówi. Ja zapchałam sobie energetycznie uszy, żeby nie słyszeć różnych rzeczy w dzieciństwie. Natomiast wiem, że tu nie tylko chodzi o mojego tatę. Mój tata jest reprezentantem, jest teraz możemy powiedzieć był, ale dalej w jakiś sposób jest nauczycielem. Teraz mój brat też jest nauczycielem. To są boskie dusze cudowne, natomiast dotykają moich ran, żebym mogła to uzdrowić. Wczoraj naprawdę najpierw wrzeszczałam, potem płakałam bezgłośnie, po prostu czułam, że uwalniam nie tylko moją złość, nie tylko mojego wkurwa, że za wiele kobiet w moim rodzie uwalniam to, że uwalniam z innych wcieleń, że po prostu to jest tak mocna energia, że już dość, że ja już chcę głośno mówić, że nie chcę tego albo go słuchać, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. Dać sobie prawo, że po prostu czasami powiem nie, nie chcę tego słuchać. Nieważne, jakie to będzie fajne, miłe, jak komuś zrobię przykrość. Po prostu nie. Nie w momencie, kiedy będę czuła, że to przekracza moje jakieś granice. Bo zdarzało mi się to akurat częściej przez telefon, że czasami właśnie mówię, ważna dla mnie osoba, słucham i <laughs> no właśnie akurat myślę teraz, jakoś mi przypomina się brat, ale właśnie on reprezentuje ród męski, że tak powiem, w tym momencie. I po prostu nie, po prostu nie. Daję sobie prawo, że nie.
że nie chcę pewnych rzeczy słuchać, żeby wyjść w wielu sytuacjach, ja to robię, ale są jeszcze takie sytuacje, to są małe, ale właśnie one pokazują, jak jeszcze to tkwi w polu. Mam nadzieję, że wczoraj większość uwolniłam, aczkolwiek domyślam się, że jeszcze będzie to mogło wracać i będę prawdopodobnie przez najbliższym czasie, jak się to zdarzy, prawdopodobnie będę z większą energią, być może będzie to agresywne na początku, nie chcę tego słuchać. Wiem, że z czasem, bo ja już to potrafię, żeby nie było, ja potrafię to, tylko wiem, tak jak powiedziałam, tu chodzi o pewne relacje i prawdopodobnie w tych relacjach będę początkowo być może właśnie na zasadzie takiego wyrzucania z siebie, takiego głośnego, stanowczego powiedzenia nie. Natomiast będę dążyła do tego, żeby po prostu to było stanowcze, a łagodne, jak to się mówi. Powiem Ci, że no, tak jak słyszysz, ten temat mnie bardzo porusza i to jest ciekawe, że wczoraj opowiadam o tej książce i jak zestawię te dwie książki, to właśnie pokazują, powiem tak, w tej książce też jest ten kawałek właśnie, to akurat tu jest szefową jest kobieta, która no właśnie niefajnie odzywa się do głównego bohatera, który jest taki zamknięty w sobie i właśnie dzięki miłości się otwiera. Nie wiem, jak zakończy ta książka, Aptekarka, bo nie wiem, czy ją skończę. Ale te dwie książki właśnie pokazują tak jakby przeciwstawny biegun ostatecznie, przynajmniej na tą chwilę tej książki, co czytam, że nawet wyższa sfera, mam taki sprzeciw. Ja wiem, że byłam w innych wcieleniach królem, że byłam po obu stronach, byłam i po stronie służby, i po stronie króla. Pewnie na pewno przynajmniej raz byłam królem, który stosował taką przemoc, taki gwałt energetyczny na drugiej osobie, że zmuszałam do słuchania czegoś, co dana osoba nie chciała lub po prostu, nie wiem, po prostu coś, co sprawiało przykrość, czy bolało, czy było bezlitosne. Było tak na pewno. Byłam po obu stronach. Pewnie byłam też szlachcicem, ale powiem szczerze, że bliżej mi do chłopów. Po prostu samo hasło wyższa sfera po prostu rodzi we mnie ogromny bunt. Nie ma, nikt nie jest wyżej. Nikt. Wszyscy jesteśmy równi. Każdy człowiek jest równy. Nie ma, że ktoś jest wyżej. Po prostu nawet jak są relacje szef, pracownik, ojciec, córka, czy ojciec, syn, jakiekolwiek, to nie ma. Wszyscy jesteśmy równi i czas, żeby tak było. I Nie, po prostu nie. Mówię nie na jakikolwiek energię taką zmuszania kogoś. Żeby nie było, mam w sobie tą energię, mam w sobie moc i kiedyś częściej, teraz dużo rzadziej zdarza mi się też forsować coś. Bardzo się tego uczę, bo to jest dla mnie mega ważne, żeby tak nie robić, żeby każdy mógł usłyszeć siebie i pójść swoją drogą. To, co nauczyłam się, jeżeli chodzi o też mówienie, że jak ja coś widzę, że mogło być to coś pożytecznego dla drugiej osoby, jakiś wgląd, to przede wszystkim pytam się, czy ta osoba ma ochotę to usłyszeć w ogóle. Oczywiście i podkreślam, że to jest mój punkt widzenia i wcale nie musi się z tym zgadzać. Natomiast, co jest ważne, że mówię to raz. Daję, żeby nie było, zdarza mi się, tak jak brat pewne rzeczy powtarza, co mnie wkurzyło wczoraj, tak samo ja też powtarzam różne rzeczy w relacji. Mój brat też się na mnie wkurza z tego powodu. Więc to jest cały czas, ja też te słowa mówię do siebie. Cały czas tego uczę. I w każdym razie do czego zmierzam? Że jak komuś mówię jakiś wgląd i ta osoba nie czuje tego, nie powtarzam tego. Wiesz dlaczego? Bo jeżeli mam rację, to wróci do tej osoby wtedy, kiedy będzie gotowa. Ale jeżeli nie mam racji, to właśnie to tak jakbym ją gwałciła. Wchodziła w jej przestrzeń, więc absolutnie nie będę, mówię też sobie ogromny stop, bo to jest mega ważne. Słowo stop, słowo nie. I też chcę podkreślić jedną rzecz, bo za każdym razem jak mam taką reakcję jakby z zewnątrz patrząc nieadekwatną, mocno to czuję i że za każdym razem ta reakcja jest adekwatna do czegoś. Czasami nie potrafię tego uchwycić. Ona jest często adekwatna do bólu, który jest we mnie. Wczoraj wyszło, że to jest ogromny ból nie tylko mój, ale też wielu kobiet z mojego rodu, ale podejrzewam też, że podłączyła się ogólnie energia wielu, wielu istot, które jako słabsze, to akurat w większości były kobiety, które jako słabsze były właśnie gwałcone energetycznie. To nie musiał być gwałt fizyczny, to był gwałt energetyczny na energii, wejście w pole, zmuszanie do czegoś, chociażby tylko do słuchania. Już dość. Nie ma przestrzeni na takie rzeczy. Dzisiaj z takim ważnym tematem bardzo Tobie dziękuję za wysłuchanie. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Ciebie, jak Ty to widzisz, jak Ty to czujesz. Wszystkiego dobrego. I słuchaj siebie i czasami powiedz stanowcze nie. Pozdrawiam.